Witam wszystkich, z tej strony Nagini i to jest pierwszy odcinek mojej serii z, serii z gry The Elder Scrolls pięć Skyrim. Właśnie miałem iść do jakiejś jaskini, żeby nagrać coś ciekawego, ale po drodze spotkałem smoka, więc pomyślałem sobie, że mogę to nagrać. W tej walce pomoże mi mój mag, którego sobie wynająłem. <clears throat> Nazywa się Mercurio. Użyjemy smokogrzmotu. <clears throat> No i tam coś jest jeszcze. Hmm, wylądował gdzieś u góry. Bo musimy tam jakoś pójść. Tylko jak? Może tutaj podleci. <clears throat>
Nie pokonasz mnie!
Tam jest. Hmm, za daleko. O! Ale trafiłem go chyba. Idziemy dalej. <clears throat> Od razu przepraszam wszystkich za to kaszlenie, ale ja jestem trochę chory. Ale mniejsza z tym. Tu mieliśmy zabijać smoki, a nie. O, jest, jest. Nie, nie trafiłem. O ja. Niedźwiedzie są jeszcze gorsze niż... niż te smoki. Naprawdę. To z nimi będzie problem. Ten smok to jest pestka. Mój mag sobie da z nim radę. Ale to smok walczy z niedźwiedziami. A już po smoku. I teraz najgorsze. Czyli niedźwiedzie. <clears throat> One są bardzo mocne. O, mój mag już sobie prawie poradził. <clears throat> Chyba strzały się skończyły. Smok poległ. <clears throat> Użyję sobie krzyku. Ognisty oddech.
Przeszukajmy smoka, może coś będzie ciekawego. Hmm. Smoczy gusek i kości nie biorę, bo y, za dużo ważą. Poza tym nawet nie wiem, gdzie można je sprzedać. Dobra, więc widzimy się, jak znajdę już jakąś jaskinię. Więc znalazłem jakąś jaskinię. Nigdy tutaj nie byłem.
Jest tu jakaś jaskinia.
Więc nie wiem, czy się uda w ogóle przejść, spenetrować całą i wyjść z tego żywym.
Zbadamy ją?
Ale zaraz zobaczymy. Użyję sobie skradania. Zawsze jakiś bonus. <clears throat> One lubią... O. Nie mam strzału, to trzeba się przełączyć. Walkę wręcz. Z tego co wiem, można wyprowadzać jakieś mocniejsze ataki, kiedy się rozpędzimy. Muszę to właśnie sprawdzić. Włączę sobie skradanie, bo nie ma to większego sensu. O, tchórz. Okej, musiałem zrobić trochę krótkie cięcie. Idziemy dalej. Kolejni. Mój mag jest dosyć mocny. Mniejsza z tym. Hm. Biorę tylko złoto, reszta co złom.
Trzy uderzenia. Dobra, idziemy dalej. Oj, tu jest jakieś większe pomieszczenie. Hmm. Nie udało się doskoczyć do tego kufer. Regeneracja magii. To może dam mojemu magowi. Dobra, próbujemy tam doskoczyć. Muszę sobie tutaj. No. O kurde, jakaś pułapka. Dobra. Teraz tutaj. Hmm, gdzie jest mój mag? Dosyć prosta jaskinia. Lokacja. Nie ma żadnego problemu. Może być. To jest koniec? Gdzieś tutaj jest przejście.
Podczas walki z draugrami istotne jest kontrolowanie własnego
<clears throat>
strachu.
Mhm, to już koniec. Więc wracamy za chwilę, jak już znajdę coś ciekawego do pokazania. Okej, więc przypomniałem sobie, gdzie znalazłem mojego towarzysza. Co to za akcja? Yy, możemy go znaleźć w, w takim mieście jak Pęknina. To jest mniej więcej w prawym dolnym rogu mapy. I on jest w gospodzie pod Pszczelim Żądłem.
On powinien siedzieć gdzieś
Nie chcę niczego od ciebie, więc zejdź mi z oczu.
tutaj albo tutaj. No to w tej chwili nie siedzi, bo jest tutaj, wiadomo.
Witamy pod pszczelim żądłem, panie. Jeśli mógłbym zainteresować cię którymś ze specjalnych drinków, daj mi znać.
Więc to wszystko w tym pierwszym odcinku. Drugiego możecie się spodziewać w następnym tygodniu.
Następna kolejka.
Żegnam.
Chyba masz już